Chciałem bardzo serdecznie przywitać wszystkich uczniów, wszystkich wychowawców, nauczycieli. Witam również rodziców, którzy przybyli do nas, do szkoły, na te jasełka. Kochani, ponad 2000 lat temu w Betlejem narodził się Jezus Chrystus, Syn Boży, Zbawiciel świata. Dzisiaj tym Betlejem staje się nasza szkoła. Chcemy zaprosić Was do przeżycia związanego z tajemnicą narodzin Pana Jezusa. Chcemy zaprosić Was do obejrzenia przedstawienia jasełkowego. Ale jednocześnie chciałem powiedzieć, że Święta Bożego Narodzenia to czas miłości, to czas pokoju, czas dobra. Niech te jasełka zostaną w naszych sercach. Niech one też przyczynią się do tego, że i Święta Bożego Narodzenia przeżyjemy z głęboką wiarą, że to Jezus Chrystus, Syn Boży, przychodzi do nas jako człowiek. Zapraszam Was do przeżycia tajemnicy narodzin Jezusa Chrystusa.
Wszystkim szczęść Boże! Witajcie nam mili, gdyśmy z kolendą tu do was przybyli. Lecz nim życzenia złożymy najszczersze, Bogu pokłony należą się pierwsze. A oto historia Jego narodzin.
W małym miasteczku Nazaret mieszkała młoda dziewczyna Maryja. Pewnego dnia odwiedził ją anioł, który jej powiedział: urodzisz wyjątkowe dziecko, Syna Bożego, i dasz mu na imię Jezus. On przyniesie radość ludziom na całym świecie. Maryja była bardzo zdumiona. Nie rozumiała, jak to się stanie, więc długo rozmawiała z aniołem, a on wyjaśniał każde jej pytanie. Odpowiedziała odważnie.
Niech się tak stanie, jak Bóg chce.
Wkrótce Maryja została żoną Józefa, człowieka bardzo dobrego, sprawiedliwego, o wielkim sercu. Maryja i Józef udali się w daleką drogę do Betlejem, gdzie miał się urodzić Jezus. Maryja była bardzo zmęczona, bo niosła pod sercem malutkie dzieciątko. Gdy wieczorem przyszli do miasta, pukali do różnych domów. Szukali miejsca na nocleg, ale wszędzie słyszeli odpowiedź.
Nie ma wolnego miejsca.
Po drodze spotkali gospodarza, który do nich powiedział: przenocujcie w mojej starej stajence, a tam na pewno będzie wam ciepło. Właśnie tej nocy w biednej stajence urodził się Jezus, Zbawiciel świata. Maryja zrobiła mu w żłóbku łóżeczko z sianka. Wokoło stajenki było zupełnie ciemno, tylko gwiazdy świeciły wysoko na niebie. Niedaleko stajenki w Betlejem pasterze pilnowali swoich owiec. Nagle zobaczyli bardzo jasne światło i anioła, który im powiedział:
Dzisiaj narodziło się dziecko, które uratuje świat od zła. Idźcie oddać mu pokłon.
Pasterze poszli szybko do Betlejem. Zdyszani stanęli przed stajenką. Weszli do środka. W żłóbku na sianku leżało malutkie dzieciątko, a obok niego stali Maryja i Józef. Pasterze pokłonili się Jezusowi i złożyli u Jego stóp swoje dary.
W tym samym czasie w dalekiej krainie trzej królowie zobaczyli wyjątkową gwiazdę na niebie. Poszli za nią, aby odnaleźć nowonarodzone dzieci. Po długiej podróży gwiazda zaprowadziła ich do małego miasteczka Betlejem. Przybyli tam, by oddać pokłon Jezusowi oraz złożyć dary: złoto, kadzidło i mirrę.
My zaś, jak polski obyczaj każe, jasełka chcemy nieść Jezusowi w darze. Niech to więc nasze przedstawienie będzie mu od nas na uwielbienie. A teraz kolędy dzieciątku zaśpiewajmy, świąteczne nastroje na długo w sercach zachowajmy.
Zapraszamy nasz chór anielski do wspólnego kolędowania i wszystkich prosimy również, aby włączyli się do śpiewu kolęd.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć w stajeneczce, choć w stajeneczce Pana Syna rodzi. Przecież On wkrótce, przecież On wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Na ziemi. Przymierzyli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Bogie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oto mu się wół i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
4.
Józefie stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj. Z Maryją do nas przyjdź, przynieście ze sobą dziecinę. Jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Józefie stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj. Z Maryją do nas przyjdź, przynieście ze sobą dziecinę. Jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Józefie stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj. Z Maryją do nas przyjdź, przynieście ze sobą dziecinę. Jest miejsce w naszej rodzinie, Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi.
Bardzo serdecznie dziękujemy, że tak w skupieniu, tak pięknie wysłuchaliście naszych jasełek. I chcieliśmy wszyscy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia radosnego świętowania Bożego Narodzenia. Niech Pan Jezus narodzony w Betlejem rodzi się także w naszych sercach. Niech przyniesie nam miłość, pokój, dobro. Tego wszystkiego Wam życzymy. Radosnych świąt! Wesołych świąt!